Sylwester i Nowy Rok upłynęły spokojnie. Policja nie odnotowała żadnych zakłóceń w porządku publicznym w wyniku strzelania fajerwerkami. Po zabawie natomiast zostało zatrzymanych dwóch kierowców w stanie nietrzeźwości.
Myślę, że mogę powiedzieć, że było dość spokojnie. Tak jak co roku była zwiększona ilość interwencji domowych, ale to jest taka sytuacja normalna, która wydarza się tak naprawdę w całym kraju. Związane to jest właśnie z dosyć hucznym świętowaniem tego Sylwestra, Nowego Roku. Także więcej takiej właśnie interwencji, tak jak powiedziałam, domowych. Natomiast ogólnie było dość spokojnie. Nie odnotowano żadnego wypadku drogowego. Odnotowaliśmy przez cały w ogóle taki ten okres noworoczny 10 kolizji drogowych. Ważne właśnie to, że nikt tutaj nie odniósł żadnych obrażeń, jeżeli chodzi właśnie o tą sferę ruchu drogowego. Natomiast to trzeba zaznaczyć, w Nowy Rok zostało zatrzymane dwie osoby. Był to z jednej strony obywatel Ukrainy, było to ujęcie obywatelskie na ulicy Wolności w Gnieźnie, gdzie mężczyzna, tak jak powiedziałam, obywatel Ukrainy miał 1,5 promila alkoholu i kierował samochodem. Druga taka sytuacja miała miejsce na ulicy Garbarskiej, również w Nowy Rok w godzinach dopołudniowych. I tutaj został zatrzymany 19-latek, który kierował samochodem w stanie po użyciu środków odurzających. Do tego 19-latek miał również aktywny zakaz prowadzenia pojazdów. Natomiast jeżeli chodzi o zdarzenia kryminalne, było, jeżeli chodzi o tutaj o Gniezno, było spokojnie. Natomiast odnotowaliśmy jedno takie zdarzenie w Trzemesznie, gdzie doszło do naruszenia nietykalności cielesnej. Komisariat Policji w Trzemesznie prowadzi w tej sprawie postępowanie. Natomiast ja chciałam podziękować wszystkim tym, którzy tego Sylwestra spędzali spokojnie i nie musieliśmy w żaden sposób właśnie tutaj dzięki takiemu zachowaniu interweniować. Dziękujemy tym, którzy przyszli tutaj do komendy, mieli wątpliwości, przebadali się, jeżeli chodzi o stan trzeźwości przed wyruszeniem w dalszą drogę. Natomiast to też, co trzeba zaznaczyć, że bezpieczeństwa w całym powiecie strzegła, tak jak co roku, większa ilość policjantów umundurowanych i policjantów w cywilnemu, którzy z jednej strony patrolowali drogi, ale również jej znajdowali się w pobliżu lokali, gdzie odbywały się imprezy, bale noworoczne. Dziękuję.
Interwencji o tak zwanym domowym charakterze było 15. Wszystkie miały związek ze skargami sąsiedzkimi, których powodem było zakłócenie ciszy nocnej.